Ze względu na szybki postęp technologiczny, za trzydzieści lat nasze życie diametralnie się zmieni. Sprawdź więc, jak będzie wtedy wyglądał twój zwykły dzień. Ósma rano. Budzisz się w swoim inteligentnym łóżku, które zbiera informacje o twoim rytmie snu. Rano otrzymujesz raport wysłany prosto na twojego smartfona. Dzięki temu masz szansę dostosować kilka funkcji, które pomogą ci jeszcze lepiej wypoczywać w nocy. Możesz zmienić położenie materaca lub temperaturę pościeli i poduszki. Albo system zrobi to za ciebie. Twoje inteligentne łóżko jest również wyposażone we wbudowany projektor. Używasz go między innymi do oglądania telewizji. Wciąż się wylegując, włączasz ekran, aby obejrzeć najnowsze wiadomości. Ach, znowu reklamują wycieczki w kosmos. W dzisiejszych czasach można spędzić weekend na Księżycu, a na Marsa wysłano już ludzi. Oprócz realizowania misji naukowej, astronauci badają planetę w poszukiwaniu najlepszych miejsc dla przyszłej turystyki. Roboty wykonują podstawowe badania, przygotowują chociażby materiały do budowy, ponieważ ludzie nie mogą przywieźć z Ziemi wszystkiego, czego potrzebują na czerwonej planecie. Wzdychasz. Wyjazd na wakacje w kosmos był twoim marzeniem od tak dawna. Takie wycieczki są jednak wciąż dostępne tylko dla krezusów. Ty niestety do nich nie należysz. Na razie. Ponury nastrój nie nęka cię zbyt długo. Może dlatego, że we wszystkich pomieszczeniach swojego mieszkania masz zainstalowane specjalne, poprawiające humor oświetlenie. Inteligentny system dostraja światło w zależności od pory dnia, abyś zawsze czuł się jak najlepiej. Wstajesz i się przeciągasz. Nagle odzywa się zrzędliwy głos. Nareszcie nasza śpiąca królewna jest gotowa, żeby wstać. Uśmiechasz się. W ten sposób twój dom życzy ci miłego poranka. Do dwa tysiące pięćdziesiątego wiele maszyn nauczyło się myśleć jak ludzie. Wiedzą, jak podtrzymać rozmowę i mają nawet swoje własne osobowości. Wybierając system sztucznej inteligencji dla swojego domu, zdecydowałeś się na spokojną, opanowaną jednostkę, ale coś poszło nie tak i teraz musisz sobie radzić z ciągłym narzekaniem i czepialstwem własnych czterech kątów. Uznajesz, że nie będziesz czekał, aż twoja kuchnia przyrządzi ci śniadanie, więc zamawiasz coś z lokalnej kawiarni. Pięć minut później słyszysz sygnał przy kuchennym oknie, w którym znajduje się specjalny otwór. Podchodzisz tam i odbierasz swój posiłek od dostawczego drona. To zdecydowanie wygodniejsze niż schodzenie na dół z dziewięćdziesiątego szóstego piętra, na którym mieszkasz. Po śniadaniu trzeba się ubrać i wyruszyć w drogę. Zazwyczaj dobierasz strój w zależności od celu, jaki chcesz osiągnąć w danym dniu. Jeśli spodziewasz się dużej aktywności fizycznej, zakładasz swój egzoszkielet. Nie jest to już tak nieporęczne odzienie jak kiedyś. Nowoczesne egzoszkielety nie różnią się wyglądem od codziennych ubrań, a pozwalają podnosić naprawdę duże ciężary. Są również spodnie czy leginsy, które ułatwiają bieganie lub chodzenie przez wiele godzin.
Jedną z najlepszych właściwości ubrań w twojej szafie jest ich zdolność do autoczyszczenia. Jakiś czas temu naukowcy wynaleźli bowiem specjalną tkaninę, która pierze się sama. Wykorzystuje ona nanostruktury skutecznie rozpuszczające brud i tłuszcz. Jedyne, co musisz zrobić, to położyć odzież w miejscu, w którym będzie wystawiona na działanie światła. Wczoraj na przykład rozlałeś keczup na swoją bluzkę z długim rękawem. Szybko podniosłeś ją więc w pobliże żarówki, a kilka minut później plama zniknęła. Twoje ubrania mogą również na życzenie zmieniać fakturę, kształt i styl w ciągu dnia. Niektórzy decydują się na rzeczy z dodatkiem rozszerzonej rzeczywistości. Sprawiają one, że patrzący na ciebie ludzie widzą rozmaite efekty. Tak oto twój strój może wyglądać inaczej dla przyjaciela lub partnera, a inaczej dla nieznajomego. Przed wyjściem z mieszkania zakładasz okulary A R, czyli inteligentny gadżet rzeczywistości rozszerzonej. Są to w zasadzie przenośne komputery, które natychmiast pokazują wszystko, co zwykle sprawdzasz w telefonie. Pogodę, nowe wiadomości czy wskazówki dotyczące orientacji w terenie. Niektórzy ludzie wolą nosić soczewki kontaktowe A R, ale dla ciebie okulary są wygodniejsze. Kolejną rzeczą, którą robisz przed wyruszeniem w drogę, jest zaprogramowanie robotów do wykonania niezbędnych prac domowych. Robisz to z pomocą marudnej sztucznej inteligencji twojego domu. Jest ona trwale wbudowana w mieszkanie, dlatego po zainstalowaniu nie można już jej zmienić. Sztuczna inteligencja przynajmniej słucha twoich poleceń i je wykonuje. A tak swoją drogą domowe pielesze wyglądają teraz zupełnie inaczej niż kiedyś. Kuchnia wyposażona jest w automatyczny dozownik taśmowy, zintegrowaną lodówkę, kuchenkę, zlewozmywak i zmywarkę. Znajduje się w niej również duży system przechowywania. Nie musisz przejmować się tym, co tam się dzieje. Twoja kuchnia pilnuje zapasów żywności i w razie potrzeby zamawia produkty. Przygotowuje również posiłki, podając składniki kilku zrobotyzowanym kucharskim ramionom. Po przygotowaniu posiłku inteligentna kuchnia zajmuje się brudnymi naczyniami i przenosi umyte na swoje miejsce. Łazienka z kolei pomaga dbać o zdrowie. Są w niej specjalne wagi bioelektryczne i trójwymiarowe. Wykonują one skany ciała i informują cię na bieżąco o twoim stanie fizycznym. Regularnie dają znać, co musisz zrobić, aby osiągnąć swoje cele związane ze zdrowiem i jak szybko może to nastąpić. Twój dom jest też inaczej urządzony niż mieszkania w przeszłości. W dzisiejszych czasach ludzie inwestują w wirtualne obrazy. Prawie wszystkie elementy wystroju są wirtualne, łącznie z tapetami i farbami. Okna w twoim mieszkaniu mogą zmieniać swój kolor i produkować prąd. A gdy temperatura na zewnątrz wzrasta, stają się ciemniejsze dzięki nowemu materiałowi solarnemu. W ten sposób fale podczerwone nie przedostają się do wnętrz. Innymi słowy, okna te skutecznie zastąpiły urządzenia klimatyzacyjne. Dodatkowo pełnią one funkcję paneli słonecznych, stąd pochodzi największa część zużywanej energii elektrycznej.
W dzisiejszych czasach coraz większą popularnością cieszą się klimatyzowane ogrody wewnętrzne. Ludzie odkryli korzyści płynące z kontaktu z naturą i zielenią już kilkadziesiąt lat temu. Obecnie prawie każdy budynek posiada swój ogród, który poprawia nastrój i zdrowie mieszkańców. Wreszcie jesteś gotowy do wyjścia. Drzwi wyposażone są w inteligentny zamek. Jest on połączony z twoim smartfonem. Dzięki specjalnej aplikacji możesz je zdalnie zamykać i otwierać. Istnieje nawet opcja ustawienia harmonogramu, według którego drzwi będą się zatrzaskiwać o określonej godzinie. Teraz przyszedł czas na jedno z najtrudniejszych zadań dnia. O rany, przemieszczanie się. Większość ludzi przestała już jeździć własnymi autami. Zamiast tego decydują się na samojezdne pojazdy. Jest to coś w rodzaju systemu ride sharing. Zamawiasz kompaktową kapsułę, która zawiezie cię w wybrane miejsce. Taki system jest bardzo opłacalny, a po wejściu do środka można się zrelaksować i robić to, na co ma się ochotę. Od oglądania filmów na okularach A R aż po rozmowy z przyjaciółmi. Niektórzy ludzie nie są gotowi, aby zrezygnować ze swoich samochodów i nadal ich używają. Jednak w dzisiejszych czasach wszystkie auta osobowe posiadają wbudowaną opcję rozszerzonej rzeczywistości. Możesz wyświetlić ją na przedniej szybie swojego pojazdu i podążać trasą, którą wskaże ci system. Nazwy dróg i numery budynków będą pojawiać się tuż przed twoimi oczami, a jeśli musisz udać się gdzieś daleko, możesz skorzystać z Hyperloop. Jest to środek transportu osiągający prędkość dźwięku. Składa się z zamkniętej tuby, w której panuje niskie ciśnienie. Dzięki temu wagony mogą podróżować prawie bez tarcia i oporu powietrza, osiągając prędkość większą niż samoloty komercyjne. Przypominasz sobie, że musisz zrobić zakupy spożywcze. Jest to o wiele szybszy i wygodniejszy proces niż trzydzieści lat temu. Nie musisz nawet czekać w kolejce. A wszystko dzięki technologii znanej jako automatyczna identyfikacja i gromadzenie danych. Mówiąc prościej, przy drzwiach znajdują się skanery. Kiedy wychodzisz ze sklepu, prześwietlają one wszystkie produkty znajdujące się w twoim koszyku. Następnie pieniądze są pobierane bezpośrednio z twojego konta bankowego. Czas wracać do domu. Po wejściu do samojezdnej kapsuły spoglądasz na szeroką bransoletkę na nadgarstku. Dziś zostawiłeś w domu swój smartfon, ale to nie problem. Te gadżety powoli stają się przestarzałe. Za pomocą bransoletki czy innego dowolnego akcesorium lub elementu biżuterii możesz wyświetlić ekran w rozszerzonej rzeczywistości. Spełnia on te same funkcje co każdy wyświetlacz dotykowy. Pojazd wiezie cię przez miasto. Przez okno spoglądasz na okoliczne masywne drapacze chmur. Większość z nich, łącznie z tym, w którym mieszkasz, funkcjonuje jako mini miasta. Są tam całe piętra zajęte przez siłownie i centra fitness. Na innych znajdują się wyłącznie biura. Mieszczą się tam też parki, baseny, kawiarnie, pralnie, supermarkety i wszelkiego rodzaju inne sklepy. W takich kompleksach budowlanych można mieszkać miesiącami bez wychodzenia na zewnątrz.